Siostra Anna Maria Pudełko, apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii Słowa.
Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus. Stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu do nich rzekł: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Uroczystość zesłania Ducha Świętego kończy czas wielkanocny w Kościele. Dochodzimy do pełni. I dzisiaj czytamy Ewangelię, którą słyszymy w niedzielę Zmartwychwstania, w niedzielę Miłosierdzia i teraz. Jezus wchodzi mimo drzwi zamkniętych. Wchodzi w lęki, w przerażenie, które jest w sercach apostołów i przynosi swój pokój, szalom. Pokój wam. To jest pierwszy dar zmartwychwstałego. Pokazuje im ręce i bok, pokazuje im, jak bardzo ich umiłował. I jednocześnie posyła ich, właśnie takich wystraszonych, przerażonych, ale nie posyła ich samych. Weźmijcie Ducha Świętego. Tego Ducha, którego tchnął w ostatnim tchnieniu z krzyża. Tego Ducha, który wskrzesił go wraz z Ojcem w poranek wielkanocny. Tego Ducha daje teraz apostołom, aby przekazywali go dalej. Tego Ducha otrzymujemy we Chrzcie Świętym. Ten Duch jeszcze bardziej nas przenika w sakramencie bierzmowania. I ten Duch jest nam dany za każdym razem, gdy klękamy do kratek konfesjonału. Możemy powiedzieć, że każda spowiedź święta to jest taka mała pięćdziesiątnica, gdzie my oddajemy Bogu nasze grzechy A On wlewa w nasze serca na nowo Ducha Świętego miłości. I za każdym razem jest tak, gdy wstajemy od kratek konfesjonału, jakbyśmy wstawali w baptysterium i wychodzili z wód chrzcielnych, odrodzeni na nowo do życia. Ten cud dzieje się przy każdej spowiedzi. Przyjmujmy Ducha Świętego, przywołujmy Go dzisiaj. Cieszmy się, że nie jesteśmy sami, ponieważ Boża miłość rozlewa się w sercach naszych. Tak jak to się stało właśnie w dniu Pięćdziesiątnicy, o czym opowiada nam pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki z ognia, które się rozdzielały i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jeruzalem pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak tamci przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakże więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Jerozolimy, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Apostołowie trwają. Razem z uczniami, z braćmi Jezusa, z kobietami w wieczerniku, zgromadzeni przy Maryi. I przychodzi dzień spełnienia obietnicy. I na każdym z nich spoczywa płomień ducha. Bóg nie ma względu na osoby. Każdy, kto szczerze Go szuka, zostaje obdarowany. Obdarowany Nim samym. I co się dzieje, kiedy duch przychodzi do serca? Po pierwsze, oni się czują napełnieni, obdarowani. Po drugie, stają się niesamowicie komunikatywni. Duch Święty prowadzi nas do komunii z innymi, bo On jest komunią pomiędzy Ojcem i Synem.
Dlatego ci wszyscy, którzy ich słuchają, rozumieją ich. To jest ten wielki dar, o który dziś możemy prosić Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź do mojego serca. Duchu Święty, wypełnij moje serce Tobą, Twoją miłością. Duchu Święty, pozwól mi odczuć bliskość Ojca, odczuć bliskość Syna. Duchu Święty, naucz mnie komunikować miłość tym wszystkim, których kocham, ale także tym wszystkim, których jeszcze nie potrafię kochać, których kocham za mało. Pozwól mi otworzyć serce wobec nich. I to będzie nasza pięćdziesiątnica, nasz wieczernik. Przyjmując Ducha, możemy razem z psalmistą błogosławić Pana za Jego przeogromne dary. Pomaga nam w tym dzisiaj Psalm sto czwarty. Błogosław duszo moja Pana, Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Pana trwa na wieki, niech Pan się raduje z dzieł swoich, niech miła mu będzie pieśń moja, będę radował się w Panu. Ten psalm, ten fragment psalmu sto czwartego jest tak pełen radości, wdzięczności, uwielbienia, zachwytu. Pan raduje się z dzieł swoich, ale też psalmista raduje się w Panu. Pan stwarza, napełniając swym duchem i odnawia wszystko. Dlatego możemy wołać: błogosław duszo moja Pana. Za co chcę i pragnę błogosławić dzisiaj Boga, za co chcę Mu dziękować, za co chcę Go uwielbiać. To błogosławieństwo, to uwielbienie, to dziękczynienie jest przyznawaniem się do tego, że Jezus króluje w moim i Twoim życiu, że Jezus jest Panem mojego i Twojego życia. I to umożliwia nam Duch Święty. Mówi nam o tym święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, który usłyszymy w drugim czytaniu. Bracia, nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne są też rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, Tak też jest i z Chrystusem. Wszyscy bowiem w jednym duchu zostaliśmy ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni. Wszyscy też zostaliśmy napojeni jednym duchem. Pięknie jest uświadomić sobie, że wszystko, co jest w nas, pochodzi od Ducha Świętego. Bez Niego nie możemy wierzyć, bez Niego nie możemy pokładać nadziei w Bogu, bez Niego nie możemy kochać ani Boga, ani siebie, ani drugiego człowieka. Bez Ducha nie możemy powiedzieć: Panem jest Jezus i nie możemy powiedzieć: Jezu, króluj w moim życiu, panuj we mnie. I to jest takie niesamowite, bo mamy różne rodzaje posługiwania, jak nam mówi święty Paweł, i działania, i obdarowania. Różne są dary łaski, ale wszystkie pochodzą od jednego Ducha. I Duch się objawia wszystkim dla wspólnego dobra. Dary, które pochodzą od Ducha, Jego łaski, Jego obdarowania nie są jedynie dla nas. One są dla nas, ale przez nas Bóg pragnie docierać do każdego człowieka. Więc możemy się pytać, czy potrafimy przyjmować Ducha Świętego i czy potrafimy dzielić się tą miłością, którą otrzymujemy od Niego. Wołaj dzisiaj pełnym sercem, przybądź Duchu Święty. O co chcesz dzisiaj Ducha poprosić? Za co chcesz Mu podziękować? Czym pragniesz się ucieszyć? Za co chcesz Go błogosławić? I przede wszystkim, co pragniesz przekazać innym z tego, co sam otrzymujesz od Ojca przez Jezusa w Duchu Świętym.